Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Rozwiąż nierówność 2x² plus x minus 6 mniejsze równo od 0. Wypiszmy sobie współczynniki. Współczynnik a to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli 2. Współczynnik b to jest to, co przy x, czyli 1 i c to jest wyraz wolny, czyli minus 6. Liczymy sobie deltę. Delta to było b kwadrat minus 4ac, czyli 1 do kwadratu odjąć 4 razy 2 razy minus 6. Czyli nasza delta jest równa 1, dodać 4 razy 2 to jest 8, 8 razy 6 to jest 48, czyli 49. Następnie pierwiastek z delty to jest pierwiastek z 49, czyli 7. Liczymy miejsca zerowe x1 oraz x2. x1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, a x2 to jest minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Czyli u nas minus b, czyli minus 1, odjąć 7 przez 2a, czyli 2 razy 2, minus 8 przez 4, czyli minus 2. X2 to jest minus b, czyli minus 1 plus 7 przez 2a, czyli przez 2 razy 2, czyli mamy 6 przez 4, czyli 6 czwartych, czyli mamy 1 całą, 1 drugą, 1 i 1 druga. Zaznaczamy sobie na osi minus 2, tutaj 1 i 1 druga. Patrzymy na a, a jest większe od 0, z tego wniosek, że ramiona idą do góry. Rysujemy ramiona funkcji idące do góry i patrzymy, gdzie funkcja jest mniejsza równa od 0. Ona jest mniejsza równa od 0 tutaj, czyli w przedziale domkniętym od minus 2 do 1 i 1 drugiej, czyli x należy od minus 2 do 1 i 1 drugiej. To jest nasza odpowiedź.